Witajcie, z tej strony Damian i Marta z grupy Urbex Moją Pasją.
Siema!
Znajdujemy się właśnie przy opuszczonym pałacu z 1906 roku. A patrz, tutaj zostawił jakiś sobie czajniczek. Herbata. Herbata. O, te schody mi się bardzo podobają, są fajne. Taki fajny stary odkurzacz z czasów PRL-u u mojej babci.
Redom.
Ten tylko do tej pory jeszcze odkurzacz jeszcze mojej babci jest.
Co ty gadasz?
No, jest ten kaganiec dla psa. <laughs> Biograficzny Eugeniusz Schulz, cmentarz ewangelicko-augsburski w Warszawie.
Dla prawników.
Ile tu książek jest po lewo.
I po prawo.
Patrz, to jakie fajne ten jest.
To.
Widzisz? Pióra. Jakie fajne widoki są.
Te jakieś rozprawy, traktaty.
Patrz, amerykańska wojna specjalna. O, zobaczcie tutaj kolejne miejsce. Tu są jeszcze większe pióra.
Żebym widziała.
Patrz, jakie fajne zasłony są tutaj.
No, patrz.
Stara kuchenka.
Zobacz, jaka przykrywka falowska.
No, tutaj było fajnie w tym pomieszczeniu.
Ale czas u nas to, wiesz co?
Nie wygląda.
Bardzo się...
Dziecięce.
Regałek taki.
Traktorki, jakieś zabaweczki, samochodziki. Toaleta jeszcze w dobrym stanie, bardzo dobrym, niezniszczone płytki, wszystko jest elegancko.
No. Nie skute.
Tak jak ta wanienka też w dobrym stanie zadbana jest. Rentgeny, no, możesz zobaczyć. Zaraz tam pokażemy, o. No, moi drodzy, będzie żył pacjent? No będzie żył, chociaż trochę jest pouszkodzony, ale...
Będzie żył.
O, zobaczcie tu wyposażenia. Kolejne pomieszczenie na piętrze, zobaczcie. O, słuchaj. I dzień dobry.
Bach.
Telewizor Helios TC503 Unitra.
Dobra.
Długie. O, patrzcie. Białystok, oddalę światło. Białystok, Nicea, Kraków, Łódź, Luksemburg, Kaunas, Bydgoszcz, Szczecin, Bratysława, Lwów.
Czyli Kowno, Kaunas to Kowno.